Cześć, witam Was na moim kanale Prokop Gotuje. Dzisiaj wybierzemy się w podróż do Gruzji. Będziemy przygotowywać tradycyjne gruzińskie danie chinkali. Wbrew pozorom nie jest takie trudne. Zapraszam do wspólnego gotowania. Pokażę Wam, jak szybko to zrobić. Zaczynamy od przygotowania ciasta. Potrzebne składniki to czterysta pięćdziesiąt gram mąki pszennej, sto dziewięćdziesiąt gram ciepłej wody, około siedemdziesiąt osiemdziesiąt stopni, szczypta soli, jedno żółtko. Szczypta soli. Mieszamy sól z mąką. Wlewamy wodę. W związku z tym, że woda jest aktualnie gorąca, żółtko dodajemy chwilę później, żeby się nie ścięło. Dodaję żółtko. Zagniatam ciasto do uzyskania jednolitej, gładkiej masy. Jeżeli w trakcie wyrabiania ciasta stwierdzicie, że ciasto jest zbyt suche, nie bójcie się dolać wody. Ciasto ma być elastyczne, nie rwać się. E, I tyle. Kiedy ciasto jest gotowe, jest ono elastyczne, nie klei się do rąk. Takie ciasto wkładamy do worka i odstawiamy na czas przygotowania farszu. Przystępuję do przygotowania farszu. Składniki, które będą mi potrzebne, to czterysta pięćdziesiąt gram szynki wieprzowej, trzysta gram rostbefu, dwie małe cebule, dwieście pięćdziesiąt gram bulionu, pietruszka natka, mięta pieprzowa, lubczyk, sól i pieprz do smaku. Przystępujemy do krojenia mięsa. Mięso zmielone, cebula poszatkowana, zioła również. Łączymy składniki.
Musimy wymieszać mięso do momentu, aż wszystkie składniki się dobrze połączą. Dodaję trochę pieprzu oraz szczyptę soli. Kiedy mięso już wypiło bulion, konsystencja naszego farszu wygląda w ten sposób. Kiedy farsz mamy gotowy, przystępujemy do rozwałkowania ciasta. Do wycinania posłuży nam taka miseczka, ma ona około dziesięć centymetrów. Nakładamy farsz na nasze okręgi, mniej więcej łyżka stołowa. Najważniejsze w chinkali jest e, sposób zaklejenia ciasta, tak aby nie wypłynął bulion podczas gotowania. Tak składam chinkali. Trochę inaczej niż Gruzini, ale uważam, że ten sposób będzie dla Was dużo prostszy. Czyli łapię środek u góry i dosuwam, robiąc taką harmonikę i z jednej strony, a następnie z drugiej. I dociskam środek. Tak przygotowane chinkali wrzucamy na wrzącą, osoloną wodę i gotujemy dziesięć minut. Ważny jest sposób wrzucania chinkali, który właśnie Wam zaprezentuję. Chinkali wrzucamy w ten sposób, że zakręcamy je, a to po to, żeby nie przykleiły się do dna i się gotowały równomiernie na samym dnie. Wtedy też spód będzie płaski i będą ładnie wyglądały. Minęło dziesięć minut, odcedzamy chinkali. Jedno chinkali niestety się źle zakręciło przy wrzucaniu do wody i właśnie to jest powód tego, że nie stoi równo. Jak widzicie, chinkali nam wyszło, rosołek wypłynął. Życzę smacznego. Jeżeli spodobał Wam się filmik, subskrybujcie, lajkujcie i czekajcie na więcej. Do zobaczenia, cześć! Na zdrowie!